Mati, kupię ci wszystko, co zmieścisz w tej małej torbie, ale jeśli coś ci wypadnie, tracisz wszystko.
Okej, okej. Za dużo to nie jest. Wezmę cokolwiek to jest.
To jest chyba cukierniczka.
<laughs> Nie, ja nie wiem. Wsadzę to do środka. Wsadzę to do środka i teraz tutaj mogę coś wpychać.
Ej.
Jest szansa, że to spadnie, nie? No dobra, czapka lepsza niż nic. Upsa.
Gdzieś mi ucieka, ale na razie dobrze się trzyma.
Pytanie główne, jak zdobyć taką kulę?
No ja nie wiem, jak ty chcesz to wcisnąć.
Mogę na chwilę wyciągnąć coś? Przekładać?
Możesz, ale nie może ci zaspaść nic.
Biorę kwiatka.
Po co ci taki kwiatek?
Bo jest kozacki. Zaczyna się to robić trochę cięższe. Po drodze dla pieska. Oj, oj.
Oj, bo coś tutaj się już gibie. Ostatnie jakieś trzydzieści metrów.